Tutaj mamy większą wilgotność, czuć zapach lasu, jest chłodniej. Tego w samochodzie nie uświadczymy. Ale tu fajnie. Wow. Jezu, gdzie mnie to prowadzi? Cześć, jeśli zastanawiasz się, czy jesteś za stary na jeżdżenie motocyklem, na przykład sto dwadzieścia pięć i nie wiesz, miotasz się, czy sobie zastanawiasz się, czy sobie poradzisz, czy nie, czy nie jesteś za stary, żeby się uczyć, to szybka odpowiedź brzmi nie, nie jesteś. I nieważne, czy masz trzydzieści, czterdzieści czy pięćdziesiąt, dopóki możesz <laughs> przerzucić nogę przez, przez fotel, to śmiało. I nie są to tylko moje domysły, tylko ma, ma, mam to potwierdzone jakby empirycznie na przykładzie mojego ojca, który, który zaczął jeździć w tamtym roku na sto dwudziestce piątce, a w tym roku zrobił prawo jazdy i kupił większy motocykl. Jest po pięćdziesiątce. Chłop. I historia może dać do myślenia tym, co się zastanawiają długo nad tym tematem, bo zastanawiał się gość nad tym, czy zacząć jeździć na motocyklu, czy kupić sobie sto dwudziestkę piątkę przez kilka lat. I koniec końców wychodzi na to, że kilka lat zmarnował. I to jest teraz jego naj-, <laughs> naj-, największe, e, poczucie straty, bo no bo szkoda tych lat, nie? Szkoda lat, szkoda marnować tą radość z jeżdżenia, bo im jesteśmy, im jesteśmy starsi, tym nam ciężej zacząć takie rzeczy robić. Im jestem, im jesteśmy starsi, tym jesteśmy bardziej zapobiegawczy, jeśli chodzi o jakieś nowe rzeczy i tak dalej, nie? Kiedyś, kiedyś jeździliśmy z kolegami na rowerach za gówniarza, a potem nikt nie miał czasu na to. Albo w zasadzie był czas, ale No nie wiem. Czekaj, czekaj, tu w prawo, dobra. Ale droga. Tak więc, jeśli się zastanawiasz, czy jesteś za stary, czy warto sobie kupić sto dwadzieścia pięć, żeby zacząć, żeby spróbować, żeby zobaczyć, no to cholernie warto. Cholernie warto, to jest niesamowicie, niesamowicie przyjemne hobby. Rzadko kiedy się zdarza. Rzadko się zdarza, że człowiek ma szansę. O właśnie, to jest kolejny aspekt tego, dlaczego warto jeździć na motocyklu. Nieważne w jakim jesteś wieku, nieważne co robisz. Yy, jesteśmy w kontakcie z naturą i to dużo, dużo, dużo bardziej niż w samochodzie. No w samochodzie to w ogóle nie ma o czym mówić, bo jesteśmy zamknięci. Nie, nie czujemy nic. Teraz wyobraź sobie, że wjeżdża, wjeżdżasz właśnie w las, tak jak ja, i czujesz, czujesz zapach lasu, czujesz sosny, temperatura się zmienia, jest chłodniej niż przed, przed chwilą było. Byliśmy na bardziej otwartym terenie. Tutaj mamy większą wilgotność, czuć zapach lasu, jest chłodniej. Tego w samochodzie nie uświadczymy, no bo jesteśmy całkiem odizolowani. A tutaj za każdym wdechem czujesz, że jesteś w lesie. No i jest to świetne hobby, bo można, jeżeli, <laughs> jeżeli jesteś w takim miejscu w życiu, że się zastanawiasz, co ze sobą zrobić, bo tylko praca, dom, praca, dom. No uwierz mi, taka przejażdżka po takich terenach jest do ogarnięcia, powiedzmy, że nawet w godzinę. Niesamowicie można sobie wyczyścić myśli. I oczywiście nie musi być to, nie musi być to żaden wielki motocykl. Nie musisz od razu robić y, prawa jazdy kategorii A. Jeżeli, jeżeli masz kategorię B na samochód, to szukaj sto dwudziestki piątki, która ci się podoba i na której się zmieścisz. To chyba są najważniejsze rzeczy. A czy ona ma dziesięć czy piętnaście koni, to na początku naprawdę jest żadna różnica.
Ważniejsze jest to, żeby chcieć się nauczyć różnych rzeczy. No właśnie to jest też część tego całego, tego całego ambarasu. To jest właśnie ta piękna część tego hobby, że zaczniesz się interesować, co sobie, co, co kupić, jakiego sprzętu potrzebujesz, jaki motocykl ci się podoba, zobaczysz trzy inne. No gdzie? Gdzie niby w prawo? Tam? Uuu, ale jak to tam? Tutaj? To jest jakaś droga? Ojoj. Oho. Y, no chyba nie jest. Ty, w sumie to off. Spróbujemy. Pokazuje, że jest droga. O jest. No dobra. Też sobie wybrałem teren do pogadanki o zaczynaniu na motocyklu. Ale trudno. Może być i tak. No dobra, w każdym razie wracając do tematu, bo głównym, głównym takim... Mm, ja dobrze wiem, że głównym aspektem są, głównym, e, głównym elementem, który, przez który ludzie nie jeżdżą, to jest to, że się zastanawiają, czy sobie dadzą radę, czy nie są za starzy. Mówimy o starszych osobach. Yy, bo jak nie jeździli tyle lat, mają teraz czterdzieści, no to, no to może już jest za późno na naukę jazdy na rowerze na przykład, nie? Bo najlepiej człowiek uczy się, jak jest młody. No to się zgadza. Natomiast najlepiej się uczy, ale nie, że w ogóle się uczy. Jakby się w ogóle uczył, jakby się tylko uczył z młodu, no to ludzie by się nie rozwijali, nie dojrzewali i tak dalej, więc czy warto? Warto. Czy sobie poradzisz? Jeżeli sobie radzisz, albo rodziłeś na rowerze, albo rodziłaś na rowerze, no to łapiesz podstawowe rzeczy, więc sobie poradzisz i tu.
Może szybciej, może wolniej, ale to nie ma żadnego znaczenia, bo najpiękniejsza w tym wszystkim jest podróż do tej wiedzy i sam proces. Sam proces ogarniania, co tu, co, do, co z czym się tu je. No, ale tu fajnie. Wow. Ty, no co to? Uuu, przejedziemy? A, przejedziemy, dobra. Także. No ja szukałem jak głupi offroadowych tras, no. A tu. Tak więc. Może, żeby nie przedłużać, to w następnym, w następnej pogadance zrobimy akcję typu co jest ważne, od czego zacząć, czy muszę wydać sto milionów dolarów, żeby się przejechać.